Od 90. lat hotel kilkugwiazdkowy, jedynka w pokoju. Witamy pana, panie Muńku. Przygotowaliśmy dla pana tutaj szampana. Ma pan tutaj deser specjalny od nas z wisienką na torcie. Dyrektor hotelu podpisał się własnoręcznie. Aż tu nagle 15 lipca przyszedł ten dzień, gdzie się okazało, że sytuacja jest graniczna, nie?
W Synie Miasta śpiewasz na samym dnie pomiędzy niebem a piekłem. Tam byłeś?
Z Bożą pomocą wszystko się dobrze skończyło i możemy tu rozmawiać. Jestem wśród żywych, z czego się bardzo cieszę. Poleciliśmy do Londynu z przyjaciółmi i to był mój 10. koncert Dylana, który się odbywał w Hyde Parku. Zdążyłem zaliczyć ten koncert 12 lipca i znaleziono mnie nad ranem w hotelu londyńskim po kilkunastu godzinach po prostu leżenia. Z dużą pomocą już Bożej Opatrzności, myślę, przeżyłem to. Zostałem zawieziony do Charing Cross Hospital, jak się potem okazało, jednego z lepszych szpitali. Nie było wiadomo, czy przeżyję, nie było wiadomo, czy nie trzeba będzie otwierać mojego mózgu. Lekarze brytyjscy stwierdzili, że przeżyłem tą pierwszą krytyczną noc i poruszam kończynami, a potem się też okazało, że mówię. Zacząłem kojarzyć, znaczy słuchać muzyki, że to do mnie zaczęło docierać i mówię sam tak do siebie i do mojego syna, mówię: Janek, ale co z moją płytą, bo przecież ja nagrałem płytę. A Janek, mój syn, mówi: tato, ty jesteś po wylewie, uspokój się z płytą w ogóle. Przyczyną wylewu było całe moje życie, 200 na godzinę i przez 40 parę lat. Ja byłem bardzo aktywny i bardzo ambitny, w sensie bardzo byłem pracowitym synem po prostu, który pracował, bo ciągle się wydawało mu się, że jest nieśmiertelny i tylko kolegów i koleżanki odwiedzałem w szpitalach. Więc myślałem, że ja to na pewno to mnie nie dotyczy.
Ku chwale Boga pulsuje ziemia. Moje nałogi zeszły do podziemia.
Śpiewasz na nowej płycie Moje nałogi zeszły do podziemia.
Ja już miałem taki okres w 2018, kiedy sobie taki zrobiłem, jak to wielu panów po 40, po 50, zrobiłem sobie taki rok trzeźwości, który oczywiście po tym roku trzeźwości znowu wróciłem do starych nałogów. Teraz o nałogach w ogóle nie ma mowy, no bo w ogóle temat alkoholu się kompletnie, nawet kawy, się wykluczył sam. Ten temat po prostu, no to nie tak, że tam, nie tam, że winko do obiadu, tylko mówili lekarze i w Anglii, i w Polsce. No alcohol at all. At all? Yes, at all.
Jestem trzeźwy od 2 miesięcy, jadę samochodem przez centrum. Tęsknota, wielka tęsknota. Za tą rozjebką, za tym chaosem, za czymś trywialnie marnym, za destrukcją, depresją, jak zwał, tak zwał, za błazeństwem, ekshibicjonizmem estradowym.